Co czeka świat w roku 2024? Pierwsza część będzie dostępna w opisie. Jest tam odnośnik do nagrania z 2020 roku, gdzie w 2020 wykonałem po rok 2025. To jest druga część <clears throat> tego, co może wydarzyć się na świecie w roku 2024. Rozkład został wykonany tak naprawdę wczoraj, spisany. Dziś jest 24 kwietnia 2023 <clears throat> i to, co wyszło, mianowicie jako druga część na rok 2024, wszystko w opisie znajdziecie. Te linki, odnośniki, byście później nie szukali. Pierwsze co ujrzałem, w ogóle to był, zacznę od tego, zanim przejdę do omówienia. Był to bardzo trudny rozkład. Bardzo trudny, bardzo ciężki do odczytania. Rzadko się to zdarza. Musiałem naprawdę poświęcić sporo czasu na to, by go zrozumieć. Co czeka świat? Tak więc pierwsze co? Francja, ale też możliwe Niemcy. Francja bardzo silnie zaznaczona była tutaj, w tym co tu przekażę, ale Niemcy również. Czekają fale protestów oraz stan wyjątkowy, gdzie siły mundurowe wyjdą na ulicę, by tłumić protesty w 2024. Walki na ulicach, podpalenia, niszczenie mienia. Najsilniej jednak właśnie widoczna jest Francja, tak jak zaznaczyłem na początku. Konflikty, jakie mogą częściej wybuchać w tychże krajach, odnosić się mogą do kwestii również stricte religijnych lub na tle wyznaniowym, rasistowskie takie ten. To wystarczy dosłownie zapałka, by rozpalił się tam ogień. Bardzo dużo protestów, bardzo dużo walk widziałem właśnie. No Francja tutaj to może horror przeżywać w 2024. Na pewno będzie to coś dużego. Te protesty, walki na ulicach. Nie mieszajmy tego tutaj z tym, co miało miejsce nie tak dawno we Francji w 2023, bo to jest nic w stosunku do tego, co tam się wydarzy właśnie. Wymagana będzie zmiana ministra sprawiedliwości lub wprowadzenie silnych obostrzeń. I tu chodzi właśnie o ten temat związany z tymi protestami, z tymi walkami na ulicach, ulicznymi, dużo chuliganów, arkan głupiec również tutaj w połączeniu z arkanem piątką buław to nierozsądek, osoby niepoczytalne, działające impulsywnie, że będą miały zajawkę do tego, żeby wziąć udział w takiej dużej napierdalance, tak? Kolejne, co ujrzałem, to Rosja ogłosi nowego prezydenta lub kogoś innego na jakimś wysokim szczeblu, bądź szukała będzie nowego układu paktu w roku 2024. Głównie gospodarczo, posługując się retoryką kłamstwa. Widziałem Rosję w opłakanym stanie, w bardzo złym stanie gospodarczym, wręcz katastrofalnym, że to dotknie Rosję. Odgrażanie się będzie miało miejsce dalej, ta retoryka. Środki Rosji zablokowane. Dużo bardziej stanie się jakby zizolowana, oddzielona od reszty świata. Większa jej izolacja w świecie nastąpi, gdyż będzie kompletnie dociśnięta do muru Rosja w roku 2024. Zmiana w Rosji na wysokich szczeblach postawi za cel złagodzenie polityki wobec Zachodu z powodu dużych problemów i tu właśnie gospodarczych. I tu Rosja stanie po prostu pod taką ścianą bez wyjścia. Po prostu tutaj to już będzie musiała zdecydować, w którą stronę idzie, tak? Czy w stronę takiego totalnego wykrwawienia, jeśli faktycznie, tak jak wcześniej informowałem, jeśli faktycznie w tym roku 2023, w drugiej połowie nie zaistnieje ta forma pokojowa podpisania dokumentu, który wpłynie, zaowocuje jakby pokojem, zakończeniem wojny na Ukrainie, no to rok 2024 może już ostatecznie po prostu zamknąć Rosji mordę. Bo ja tu nie mówię negatywnie, każdy rozkład jest obiektywnie czyniony, bez względu na to, jak ja osobiście jako człowiek postrzegam to, co się dzieje w związku z wojną na Ukrainie, w związku ze stroną Rosji. Tak? Kolejne, co ujrzałem, to ataki na turystów lub atak na turystów gdzieś w obcym kraju. Niektóre kraje w świecie, bądź jeden, sięgnie dna, wywoła to wzburzenie w społeczeństwie. Dużo takich w roku 2024 będzie sytuacji, gdzie to nie tylko we Francji czy w Niemczech, ale w jeszcze innych, których tutaj akurat ja nie ujrzałem, jeśli chodzi o szczegółowość, które to kraje, ale na pewno będzie dochodzić do wielkich przewrotów.
Ta walka o prawdę, o sprawiedliwość. Tutaj świat trochę jakby zmieni się po prostu, kwintesencja tych wydarzeń w świecie, to, które znaliśmy w przeszłości i to, które znamy teraz, to trochę tutaj ten rodzaj wydarzeń troszkę ulegnie zmianie. Kolejne pożary, silne wiatry będą miały dużo powiedzenia w naturze, czyli duże pożary widziałem. Rok 2024 to wiadomo, może być różnie, tak? Ale bazując na arkanach, na kartach Tarota, to śmiem stwierdzić, że kolejny rok jakby suszy, tak? Więcej tego słońca, nawet te trąby powietrzne silniej występujące w Europie właśnie i tutaj najbardziej po dupie będą dostawać z tego, co ujrzałem, z tego rozkładu na 2024, to będą dostawały Francja i Niemcy. Kolejne, w pewnym kraju przywrócona zostanie czynna służba wojskowa, obowiązkowa w roku 2024, w jakimś kraju europejskim. Zostanie przywrócona. I to może się odbić również na innych krajach, że będą po prostu emancypować, podejmować dialogi, czy faktycznie nie przywrócić obowiązku odbycia służby wojskowej. Dalej. Upadnie jakiś duży światowy bank, bądź problemy na giełdzie europejskiej. To też widziałem. Tylko że rok 2024, druga połowa roku. Druga połowa roku. Później kolejne to jest katastrofa samolotu pasażerskiego, który może zostać zestrzelony lub coś będzie na jego pokładzie, co wybuchnie. Tutaj również takie karty przybliżające, sam Tarot przybliżał, że <clears throat> możliwość zamachu, ale możliwość również jakby błędu człowieka, tak? Jakieś zapalenie, nie wiem, silnik się zapali, coś w tym rodzaju, jakaś awaria, katastrofa samolotu pasażerskiego gdzieś w rejonie krajów afrykańskich, Bliskiego Wschodu. Kontynent azjatycki. I tu jest bardzo ciekawie, tu jest bardzo ciekawie. Kontynent azjatycki. Wymiana ognia, jakby na granicach. Napięta sytuacja, stan wyjątkowy. Ujrzałem ataki, jeśli już to rakietowe. Cała ta sytuacja bardziej przybliża rejon azjatycki właśnie Korei Północnej, Korei Południowej, ale Chiny tutaj też wchodzą w grę i ten cały rewin, ten akwen, że tam może być bardzo niespokojnie. Kto wie faktycznie, czy to Chiny w 2024 nie dokonają tego, co niby w tym mogą dokonać, czyli atakując Tajwan, ale też takie aspekty są możliwe. Chociaż w stosunku do kart Tarota, jeśli widzę wojnę, to wiem, że to jest wojna.
Potrafię to odczytać, tak? A tutaj akurat to było bardziej takie piętrzenie muskułów, zbrojenie się, ataki takie bardziej, jeśli już, to takie jedna strona wyszczeli pocisk, druga wyszczeli i na tym się niby kończy, tak? I później retoryka właśnie, odgrażanie, gróźb, nie? Przygotowywania się do uderzenia, coś w tym rodzaju. Ten kontynent azjatycki tutaj, stan zapalny, rok 2024, okres mniej więcej między wiosną a latem. Jakbym miał tak klasyfikować, bo akurat jeszcze w głowie mam te karty, pamiętam je. Dalej w świecie w 2024 dochodziło będzie do zwiększonej gotowości użycia sił wojskowych. Pewien kraj poczuje się w świecie oszukany, zdradzony. Kraj, który już aktualnie, jakby karty ukazały, w tym kraju dalej rządzi dyktator, który nie chce władzy oddać i nie chce jakby, by ktoś go miał zastąpić. Rozmowy kanałami dyplomatycznymi przybliżą podpisanie umowy lub, nie wiem, możliwe zawarcia jakiegoś, nie wiem, aktu pokojowego. Choć ofiary są widoczne. Zostanie pewien rozejm, dogadanie się. Tutaj w tym rodzaju. To końcówka, to potwierdzę, silne pożary w Europie oraz problem na jednej z giełd europejskich. Może doprowadzić w pewnym państwie do dużych problemów gospodarczych. Taki kryzys gospodarczy gdzieś mogący uderzyć w jeden z krajów europejskich i wynikiem będzie też upadek jakiegoś jednego większego banku w 2024 w Europie. Tak tutaj wynikało. Anglia może rozważyć bądź rozważać powrót do Unii Europejskiej na pewnych warunkach, jeśli ta Anglii przedstawi. Ale to miałoby nastąpić w roku 2024. Dalej duże mieszanie kulturowe w świecie w wyniku migracji, emigracji. Dosłownie to będzie, ludzie będą się mieszać. Z tych krajów, gdzie będą konflikty, będą te sytuacje katastrofalne, to ludzie dosłownie będą opuszczać, będą zmieniać kraje. Anglia targana wątpliwościami oraz pogodą. Tu widziałem Anglię, że pogoda, właśnie tam widziałem silnie też trąby powietrzne, występowanie tych huraganów.
takich anomalii właśnie pogodowych. To było widoczne i że doprowadzić może poniekąd właśnie do występowania zniszczeń, że te zniszczenia, że rozwalone dachy domów, coś w tym rodzaju dachówki, pamiętając po prostu układy kart Tarota. No i na koniec tragedia, katastrofa w górach. To w jakimś kraju europejskim, gdzieś to może być właśnie na granicy Francja, Włochy, gdzieś bardziej widziałem ten rejon świata w tamtym miejscu, ale też może to być w wyniku na przykład trzęsienia ziemi, choć te trzęsienie ziemi nie było tu silnie zaznaczone, to jakaś bardziej taka tragedia w górach. To jest część druga, jako dodatek do roku 2024, którego wcześniej nie pamiętam, co było przekazane, to już zaznaczam. Nie mam takiej pamięci co do tych lat, co było przekazywane. Tak więc to jest na razie tylko tyle i aż tyle, ponieważ każdy kolejny będzie miał po dwie wizje i rozkłady wykonane aż po rok 2030. Tak samo Polska również, dla Polski to też może być oczekiwane, można się tego spodziewać. Dziękuję. No tu więcej nie ma.